W pierwszym tygodniu grudnia w Toruniu odbędzie się kolejna edycja Międzynarodowego Festiwalu Fotografii Przyrodniczej Sztuka Natury. O szczegółach wydarzenia i gościu specjalnym tegorocznej edycji opowie dyrektor festiwalu pan Adam Adamski. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Adamie, już po raz kolejny festiwal odbywa się nie tylko w Toruniu, ale również w dwóch innych miastach. Czy to świadczy o tym, że rośnie zainteresowanie fotografią przyrodniczą?
Tak, no, takie były założenia festiwalu, żeby nie tylko ograniczyć się do miasta Torunia, ale także propagować fotografię przyrodniczą na terenie całego województwa kujawsko-pomorskiego. Przyjęliśmy taką zasadę, że co roku oprócz Torunia festiwal odbywa się jeszcze w dwóch miastach wojewódzkich. W województwie w tym roku był to Grudziądz oraz Radziejów. Było nam bardzo miło, dlatego że festiwal spotkał się z bardzo dużym zainteresowaniem zarówno w Grudziądzu, jak i w Radziejowie. Mieliśmy tam wernisaże wystaw, warsztaty fotograficzne oraz spotkania z młodzieżą w szkołach poświęcone fotografii przyrodniczej. No nie ma wierniejszych odbiorców fotografii przyrodniczej niż dzieci i młodzież. Jest to tyle fajne, że tak liczymy na to, że za jakiś czas prace osób zainspirowanych festiwalem zaczną pojawiać się gdzieś na portalach społecznościowych. Być może te osoby, które brały udział w warsztatach, zaczną przysyłać zdjęcia na konkursy, które organizujemy w ramach festiwalu. Także my tak liczymy na to, że ziarno fotografii przyrodniczej zostało zasiane. Jakie plony będą, to zobaczymy za kilka lat.
Skoro liczy pan na promocję, to domyślam się, że poziom tych zdjęć był naprawdę wysoki. Czy tak było?
Tak, w tym roku jak zwykle mieliśmy dwa konkursy festiwalowe. Jeden konkurs był poświęcony fotografii przyrodniczej, drugi pokazom multimedialnym. Miałem tą przyjemność być przewodniczącym jury właśnie konkursu fotograficznego. Wraz z moimi kolegami, z panem Markiem Trzeciakiem i z panem Darkiem Sarnowskim, no, przejrzeliśmy tysiące zdjęć.
I tu chciałabym od razu zapytać, jakie były kryteria oceny wyboru tych najlepszych, które trafiły do kalendarza?
Jeżeli chodzi o kalendarz, to już jest taka sama śmietanka tych zdjęć nagrodzonych. Wiadomo, osoby, które zobaczą swoje zdjęcia w kalendarzu, wiedzą na pewno, że zdobyły pierwsze, drugie, trzecie miejsce i wyróżnienia. A także tym bardziej emocje teraz będą rosły. A jeżeli chodzi o wybór zdjęć, no staraliśmy się wybrać zdjęcia interesujące, takie, które przyciągną wzrok odbiorcy, które też mają zarówno walory estetyczne, jak i walory takie przyrodnicze, poznawcze, że na tych zdjęciach możemy zapoznać się z biologią jakiegoś gatunku zwierzęcia, a jednocześnie to zdjęcie przedstawiające niby dokument ma w sobie dużą wartość artystyczną.
A czy podobnie jak w ubiegłym roku ten kalendarz nie będzie dostępny w regularnej sprzedaży, ale będzie można go na przykład uzyskać podczas festiwalu?
Tak, zapraszamy na imprezy festiwalowe, zwłaszcza do Dworu Artusa. Będzie tam spora pula kalendarzy, które będzie można wziąć za darmo i cieszyć się nimi przez cały przyszły rok.
Czy pan już widział projekt kalendarza?
Tak, nawet akceptowałem. Powiem szczerze, że no jest to coś fajnego i mam nadzieję, że tak zostanie odebrane jeszcze przez osoby, które będą ten kalendarz oglądać i mieć go przez cały rok w domu.
Kalendarz to jednak zdjęcie, a festiwal to również film. Jakie będziemy mogli zobaczyć w tej edycji?
Jeżeli chodzi o filmy przyrodnicze, w tym roku po raz pierwszy zrobiliśmy w ogóle przegląd filmów przyrodniczych. Przegląd jest poświęcony Wiśle i jej dopływom. I jeżeli chodzi o autorów, których filmy zaprezentujemy, to będzie to niestety nieżyjący już Artur Tabor, który doskonale fotografował i filmował także polską przyrodę, a filmy jego zaprezentuje jego żona, oraz filmy Paolo Volponiego. Te filmy będą poświęcone Bugowi, Wiśle i będzie także zwiastun filmu, który przygotowuje Paolo Volponi. Film będzie poświęcony Biebrzy. Mamy nadzieję, że uchyli rąbka tajemnicy, bo premiera w przyszłym roku, a mamy taką nadzieję, że pokaże sporo takich przedpremierowych materiałów, które tylko wzbudzą zainteresowanie, cóż będzie finalnie w całym filmie.
Ważnym filmem festiwalu jest również Magia Wielkiego Błękitu. W ubiegłym roku pan Darek nie dojechał. Czy w tym roku dojedzie i wspomni co nieco o kolejnej serii filmów?
No, jeżeli chodzi o przyjazd pana Darka, no to koresponduję z nim od dłuższego czasu. Utwierdzam się w tym, że na pewno będzie w Polsce, na pewno będzie w Toruniu. Cały czas jest informacja, że tak, jest w Polsce, będzie w Toruniu. Mamy nadzieję, że warunki pogodowe pozwolą, a nie tak jak w zeszłym roku, że niestety główny gość otwarcia nie dotarł. W tym roku Magia Wielkiego Błękitu, ta, która już powstała i być może informacje o drugiej części będziemy mogli usłyszeć na zakończenie festiwalu w niedzielę 7 grudnia o godzinie 15.
Pan Darek to jednak tylko jeden z wielu gości. Będzie również gość specjalny. Kto nim będzie?
Gościem specjalnym tegorocznej edycji jest znana rosyjska fotograf przyrody, także fotograf podwodny, Olga Kamienskaja. I ona opowie nam o swojej fascynacji Bajkałem jako królestwo wody i lodu. I będą to prezentowane zarówno zdjęcia podwodne, jak i krajobrazy związane z Bałtykiem, przepraszam, z Bajkałem. I będziemy mogli zobaczyć Bajkał zarówno na wystawie fotograficznej, która i wernisaż będzie w trakcie otwarcia festiwalu 3 grudnia w środę o godzinie 18, jak i z opowieści autorki, z którą spotkanie też będzie miało miejsce w środę o godzinie 18. Także mam nadzieję, że temat Bajkału zostanie potraktowany bardzo szeroko i na podstawie zdjęć oraz opowieści naszego gościa będziemy mogli poznać ten zbiornik wodny tak niesamowity ze względu na swoją wielkość, jakość wody oraz gatunki zwierząt i roślin, które zamieszkują tylko i wyłącznie w tym jeziorze.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.